Internauci wierzą, że Fagata i Lizak się rozstali. Dlaczego? Opowiem wam wszystko, co się wydarzyło do tej pory. Fagata dodała zdjęcie na stories, na którym ewidentnie płacze. Dużo się działo na jej kanale nadawczym. Najpierw dodała taką bardzo wymowną głosówkę, którą usunęła, bo potem wpadła na inny pomysł, czyli że będzie się skupiać na swojej niebieskiej stronie. Wiecie, o co chodzi. W międzyczasie Lizak dodał takie Insta Stories i to też można różnie zinterpretować, dlatego że piosenka w tle to Time to say goodbye. Czas powiedzieć do widzenia. W nocy Fagata na swoim kanale nadawczym napisała tęsknię i jeszcze coś wrzuciła, ale Instagram jej to usunął za treści nieodpowiednie. Żadny z nich nie potwierdziło na razie tego wprost. No ale treści z kanału nadawczego Fagaty szaleją po Xie. Internauci nawet już zrobili fagatowe zerwaniowe bingo. Bo jeśli siedzicie w tym świecie internetu, to wiecie, że Fagata ma już za sobą kilka zerwań i one wszystkie odbywały się bardzo medialnie.